Dobra, trzymaj go.
Ja się przejdę.
Kurwa, żeby ci nie wypadł.
Nagrywasz?
Nagrywam.
Metr 15 czy 16 było?
Metr 15. Metr 15.
Ja pierdolę. Jaka kłoda. Patrz, jak to wygląda w wodzie.
No. Aligator.
No.
Zobacz jak...
Jaka siła.
No.
A! Ja pierdzielę.
Zobacz.
Jaka potęga.
On se tu wpłynął. On tu stoi.
No. Uważaj, uważaj. Trzymam cię. Stoi tam?
Popłynął. Tam płynie.
No. Jaka kłoda.
Zobacz, nie widać go. Nie widać go na nagraniu, ale widać, jak te robi na wodzie.
No. No.
Ja! No stary!
Widzisz to?
No widzę go dalej.
Dobra, możesz zatrzymać tam.